Już za chwilę do kin wejdzie pierwszy aktorski film należący do popularnej japońskiej franczyzy zatytułowanej Ghost in the Shell. Czym jest Ghost? O co chodzi z cyberpunkiem i co ma do tego wszystkiego Matrix? Zapraszam na nowy odcinek na ekranach. Na wstępie tylko małe ostrzeżenie, nie mogę obiecać, że nie zaspoiluję wam nowego filmu ze Scarlett Johansson, więc jeśli ktoś nie wie nic o Ghost in the Shell i chce w takim stanie pójść do kina, polecam obejrzeć ten odcinek jednak dopiero po seansie. Staram się nie spoilować, ale każdy ma inną definicję tego pojęcia.
I will find him. And I will kill him.
Ghost in the Shell to franczyza wyjątkowo wymagająca jak na standardy współczesnej popkultury. Tak naprawdę zbliżająca się premiera adaptacji reboota jest dosyć niepokojąca. Ciężko mi uwierzyć, że powstał film nawiązujący do ciężkiego klimatu anime z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Na dodatek zwiastuny nie obiecują filozoficznego science fiction, a raczej efektowny film akcji. Ghost in the Shell zaczęło się jako manga autorstwa Masamune Shirowa, wydawana od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym powstał pierwszy film animowany w reżyserii Mamoru Oshiiego i do tej właśnie produkcji będę głównie nawiązywać w tym wideo, ponieważ Ghost in the Shell jest transmedialną franczyzą obejmującą mangę, gry, seriale i filmy. Ciężko byłoby objąć w ciągu pięciu minut cały ten świat. W anime Oshiiego pojawiają się jednak kluczowe elementy tego uniwersum, które jak wynika ze zwiastunów będą też istotne w nadchodzącej amerykańskiej wersji. Wydaje mi się też, że film z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku był ogromnym fenomenem kulturowym, prawda? Oprócz tej piosenki kojarzycie chyba taki film jak Matrix. Wachowskie bez bicia przyznają, że Ghost in the Shell była dla nich wielką inspiracją. Akcja filmu Ghost in the Shell dzieje się w dwudziestym pierwszym wieku. Tak, w naszym wieku, jesteśmy w przyszłości. Główną bohaterką jest major Motoko Kusanagi, działająca w strukturach sekcji dziewiątej, zajmującej się zwalczaniem przestępczości z użyciem nowoczesnych technologii. Problem z tego typu wykroczeniami jest taki, że w świecie Ghost in the Shell wszystko jest nowoczesną technologią. I tutaj wchodzi nam ważne słowo opisujące styl tej franczyzy. Cyberpunk. Cyberpunk to nurt z gatunku science fiction, który opisuje niedaleką przyszłość w sposób dystopijny. Świat jest stechnicyzowany, ponury, połączony globalną siecią, rządzony przez ogromne korporacje. Społeczeństwo uległo rozkładowi moralnemu, który spowodowany został przez szybki rozwój technologii. Cyborgi, roboty, hakerzy to często bohaterowie takich opowieści. W Ghost in the Shell postaci składają się z ducha, który jest świadomością oraz tożsamością każdej osoby, oraz z ciała, które może być biologiczne, może być sztuczne, a może być połączeniem tkanek biologicznych z technologią.
Świadomość teoretycznie jest więc oddzielona od powłoki i domyślnie znajduje się w mózgu, ale tak naprawdę jest to super skomplikowane i podsumować można to tym, że mózg jest tylko częścią sieci neuronów, a Ghost jest czymś więcej niż chochlikiem ukrytym w mózgu. Duch może być połączony z globalną siecią, istnieje też możliwość ingerowania w ducha. Ghost hacking polega na przejmowaniu kontroli lub zmienianiu wspomnień.
All your memories about your wife and daughter are false. They're like a dream. Someone's taken advantage of you.
Ghost in the Shell stawia wiele trudnych pytań z zakresu etyki i filozofii. Czym jest człowiek w świecie, w którym jego ciało może być całkowicie odtworzone? Jak bardzo można ingerować w biologię? Czy uzależnienie ludzi od przedłużania zmysłów za pomocą technologii może przynieść zgubę naszemu gatunkowi? Czym różni się człowiek od cyborga w sensie świadomości istnienia? Czy sztuczna inteligencja może mieć świadomość? Minęło ponad dwadzieścia lat od premiery tego filmu, a wiele z tych pytań pozostaje nadal aktualne. Cyborgi istnieją. Ludzie, których funkcjonowanie jest związane z działaniem urządzeń technicznych, to wcale nie science fiction. I nie mówię tylko o oczywistych przypadkach związanych z rozwojem medycyny. Istnieje pan, który słyszy kolory. Istnieje pani, która wyczuwa trzęsienia ziemi. Istnieje pan, który ma wszczepiony implant do otwierania drzwi. A to prawdopodobnie dopiero początek drogi w rozwoju transhumanizmu. Nauka i technika pomaga nam codziennie, co jednak, gdy przestanie być czymś obok nas, a zacznie istnieć w naszych ciałach. Ghost in the Shell to właśnie tego typu rozkminy, dzisiaj może nawet bardziej aktualne niż w latach dziewięćdziesiątych. Ale oprócz tego to film z powolną narracją, długimi, filozoficznymi dialogami, świetną muzyką i nowatorskim jak na tamte czasy sposobem animacji. Czy coś z tego zostanie w wersji hollywoodzkiej? Zwiastuny nie zapowiadają dzieła przełomowego, ale raczej wtórne żerowanie na popularnej franczyzie. Dajcie znać po seansie, czy film dotknął prawdy chociaż w jakimkolwiek stopniu, bo chyba to było kluczem do sukcesu anime z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Uchwycenie prawdziwie poważnych problemów, przetransportowanie ich w mainstream, ale nie spłycenie w żadnym stopniu.
To by było na tyle. Odsyłam Was jak zwykle do odcinków Jędrzeja. Ostatnio mówił o tym, czy jest to już koniec złotej ery w telewizji, a już niedługo opowie o filmowych oszustach. Oprócz tego oczywiście subskrybujcie, jeśli macie ochotę. I trzymajcie się. Na razie. Pa, pa.